Witam serdecznie. Dzisiaj 19 listopad. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Klauzula. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Na giełdzie panują bardzo nerwowe nastroje. Zapewne wszyscy to doskonale wiedzą, ponieważ są to nie tylko nastroje, także te nastroje odbijają się na wyceny na akcje, czyli notujemy spadki i dużą nerwowość, duża niepewność. I jakie można zidentyfikować główne przyczyny tych spadków? Czyli główne przyczyny tych ostatnich spadków, jakie się wyłaniają, są dwie. Jest to brak przejrzystości, jeśli chodzi o dane makroekonomiczne oraz obawy inwestorów o to, że kiedy te dane makroekonomiczne zostaną ujawnione, nie będą one korzystne dla giełdy. Czyli mieliśmy do czynienia przede wszystkim z najdłuższym w historii zamrożeniem, shutdownem amerykańskiego rządu. I w czasie, kiedy ten shutdown miał miejsce, inwestorzy jakby ignorowali to, że jest rząd zamrożony, zupełnie byli tym niewzruszeni. Natomiast później z biegiem czasu to zaczęło przybierać inne formy, czyli mieliśmy shutdown, nie wywołało to korekty. Później mieliśmy informację, że jest nadzieja, iż shutdown będzie zakończony. Wywołało to nawet wzrosty. A kiedy te zakończenie shutdownu faktycznie się stało, to pojawiła się niepewność, spadki na giełdzie, ponieważ pojawiła się narracja, że okej, teraz rząd powinien upublicznić, opublikować dane i tutaj okazało się, że rząd jakby jest nie za bardzo przychylny do tego, pojawiają się problemy z danymi i będą gdzieś tam powoli się pojawiać i pojawiły się obawy, że może tutaj jest brak transparencyjności i niepewność powstała wobec tego, jakie te dane będą. Więc jest to bardzo tutaj ważne, ponieważ to na podstawie danych typu inflacja i dane na temat bezrobocia Fed podejmuje dane odnośnie obniżenia stóp procentowych. Czyli tutaj pojawiły się te rysa, jeśli chodzi o najbliższe posiedzenie Fed odnośnie stóp procentowych, że Fed pewnie nie obniży stóp procentowych i tutaj przechyliła się teraz szala prawdopodobieństwa, że tej obniżki nie będzie. Więc nic dziwnego, że tak idąc tym tokiem myślenia jest panika na giełdzie z tym związana. Może nie panika, strach. Drugim elementem jest to, że powstała duża, duża informacji, narracji na temat tego, że mamy do czynienia z niczym innym jak z bańką, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, obawy o przewartościowanie akcji z sektora technologicznego, że to wszystko jest gdzieś tam wymyślone, napompowane sztucznie i że to może runąć jak klocki.
Także tu się pojawiły duże obawy i nic dziwnego, że jest nerwowość na giełdzie. Czyli mamy zmianę momentum, mamy zmianę nastrojów. Jeśli chodzi o to, czego możemy się spodziewać w tym tygodniu, to możemy się spodziewać dużo, ponieważ już dzisiaj po zamknięciu sesji Nvidia, czyli największa firma, jaka istnieje na świecie, będzie publikować wyniki za trzeci kwartał. Jest to bardzo ważne, ponieważ Nvidia jest tym takim barometrem, jeśli chodzi o giełdę, barometrem, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję i akcje technologiczne, a co za tym idzie giełdę jaką całość, tak? Tak jest to ważny teraz sektor i tak jest to ważna spółka. Czyli tutaj będziemy mieli dzisiaj albo potwierdzenie, że sztuczna inteligencja jest czymś fundamentalnie zdrowym i jakby idziemy w tym kierunku i są do tego podstawy, czyli jest coraz więcej zamówień, jest coraz więcej zysków, wzrost marży, tak? Zobaczymy, jakie tutaj będą przychody, jakie będą prognozy. Lub jeśli tutaj będą czynniki negatywne, to będzie to potwierdzenie tego, że faktycznie być może mamy do czynienia z bańką i jakby tutaj będzie większa narracja w tym kierunku. Czyli jest to bardzo taki ważny dzień rozstrzygnięcia, tak? Dostaniemy więcej informacji co do tego, gdzie jesteśmy, tak? Jeśli zobaczymy, jakie są tutaj oczekiwania, to przychody są oczekiwane dla Nvidia 55 miliardów dolarów. Takie jest oczekiwania, czyli to już jest w cenie i jest to wzrost 57% rok do roku dla Nvidia, czyli dużo, tak? Dużo można to śmiało powiedzieć. Jeśli chodzi o akcje Nvidia, to w tym momencie notują spadek 15% od szczytu wszechczasów, który był bardzo niedawno, ponieważ był 29 października. Jeśli przeanalizujemy sobie tutaj takim wskaźnikiem, który wielu także śledzi, czyli jest to wskaźnik CNN Biznes na temat właśnie, gdzie jesteśmy, czy jest chciwość na rynku, czy neutralność, czy strach, czy ekstremalny strach, to w tym momencie, tutaj zrobiłam zdjęcie wczoraj, był to ekstremalny strach na poziomie 9, czyli nie dość, że ekstremalny strach, to jeszcze te odczyty są bardzo, bardzo niskie, czyli są to takie same odczyty strachu, jakie mieliśmy do czynienia ostatnio, nie kiedy indziej, tylko kiedy Donald Trump wywołał panikę związanych z cłami w kwietniu tego roku, czyli duży, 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 duży strach. Generalnie strach prezentuje możliwości dla inwestorów długoterminowych, tak?
Także warto to mieć na uwadze. Jeśli chodzi o rynek krypto, to także jest tutaj ekstremalny strach i tutaj też możemy zobaczyć graficznie, że podobnie jak dla akcji jest to poziom ekstremalnego strachu, wysokość 15, jest to też ten sam poziom, jaki mieliśmy do czynienia właśnie w kwietniu tego roku. Także oba aktywa, ten bardziej ryzykowne, notują duży, duży poziom strachu, korektę, tak? Jeśli zobaczymy sobie poziom inflacji, to widzimy, że inflacja za ostatnie miesiące niewiele, natomiast jednakże rośnie, tak? Czyli to też wzmaga tą narrację, że jak Fed może obcinać stopy procentowe, gdy mamy do czynienia aktualnie z rosnącą inflacją, tak? To się wydaje nielogiczne, więc panika i obawy tutaj rosną i pojawiły się także wypowiedzi kilku przedstawicieli Fedu, którzy wyraźnie mówią, że są przeciw obniżce stóp procentowych i to wywołało tutaj dodatkowy strach. Dodam też, że wielu przedstawicieli mówi, że trzeba obniżać stopy procentowe i to nawet więcej, nie 25 punktów bazowych, a 50. Czyli jest tutaj duży rozjazd, podział w opiniach, natomiast ostatnio narrację wygrali zwolennicy nieobniżania stóp procentowych, ponieważ inflacja rośnie, więc to by było tutaj jakby woda na młyn dla inflacji, co by nie było korzystne. Natomiast pamiętajmy, Fed ma dwa jakby obowiązki, tak? On sprawuje władzę, sprawuje kontrolę nad poziomem inflacji i nad poziomem zatrudnienia, czyli to, co się dzieje z inflacją, jest tylko jedną częścią, połową jego zadania, drugą połową jest stan zatrudnienia i tu już sytuacja nie wygląda wesoło, ponieważ mamy rosnący poziom bezrobocia. Ostatnio za sierpień mamy odczyt w wysokości mniej więcej 4% i jest to dużo. I nawet na ostatnim posiedzeniu Fed przewodniczący Fed zaznaczył, że sytuacja, jeśli chodzi o stan bezrobocia, zatrudnienia, nie jest dobra. Nie jest dobra, czyli tutaj zaznaczył, nie mamy danych i to ważna informacja, będziemy ją mieli w czwartek, tak? Czyli dzisiaj mamy Nvidia dane, a jutro będziemy mieli dane za poziom bezrobocia za wrzesień, czyli pojawi się nowa informacja. I teraz tak, jeśli te dane jeśli poziom bezrobocia wzrośnie, to nie jest to może dobra informacja dla ekonomii, ale będzie to dobra informacja dla inwestorów giełdowych, potencjalnie, bo nigdy nic nie wiadomo, ale będzie dobra, ponieważ wtedy Fed będzie musiał wkroczyć, aby ratować sytuację odnośnie zatrudnienia, tak? Także tutaj musi podjąć decyzję, co ratuje, czy inflację, czy stan zatrudnienia, także tutaj jest ważna układanka w tej grze. Jeśli chodzi o prawdopodobieństwo tego, co zrobi Fed, a będzie to już miało miejsce 10 grudnia, także jeszcze dużo może się wydarzyć, bo przecież dzisiaj mamy 19 listopada, także naprawdę wiele, wiele tygodni, dni danych, wydarzeń, które mogą zmienić te procenty tutaj drastycznie. One nawet nie są aktualne, bo nie muszą. Te zdjęcie zrobiłam 17 listopada, ale w każdym razie większość już tutaj opowiadała się za tym, że nie będzie obniżek stóp procentowych. To się może zmienić, ale to właśnie to, że większość opowiada się, że nie będzie obniżek stóp procentowych, powoduje nastroje na giełdzie, powoduje ten spadki wycen, z jaką mamy do czynienia. Nie tylko, ale w dużej mierze. Natomiast też z pozytywnych rzeczy warto pamiętać o tym, co jest kluczowe. Czyli jeśli chodzi o wyniki, które mamy za ostatni kwartał wszystkich spółek wchodzących w skład SP500, to są one generalnie bardzo pozytywne. Pobijały one oczekiwania. Tutaj widzimy, że 83% z tych spółek właśnie mają bardzo dobre i wysokie zyski. I widzimy, iż one rosną, czyli widzimy taki trend wzrostowy, jeśli chodzi o zyski akcji wchodzących w skład SP500. I także rosną marże, czyli marże zysku rosną, praktycznie są na szczytach wszechczasów i to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o akcje technologiczne i sektor sztucznej inteligencji, bo te marże rosną właśnie między innymi dlatego, ponieważ technologia powoduje, że firmy są bardziej efektywne, potrafią wygenerować większe przychody, większe zyski i trzeba o tym pamiętać, aby mieć szeroki obraz przed sobą. Ostatnio, na ostatnim spotkaniu prezentowałam Państwu ten sam, z tego samego źródła, to jest taki wykres od Dorsey Nasdaq. I tutaj wtedy QQQ, czyli te akcje technologiczne, znajdowały się w poziomie wykupienia, gdzieś tam rejon 80-100. Natomiast w tym momencie znajdują się lekko już, można powiedzieć neutralnie, powiedzmy tak, nie jest to poziom wyprzedania, natomiast też już doszedł do neutralnych poziomów. To obrazuje w plastyczny sposób, że to są też normalne cykle, tak? Czyli jeśli jakieś aktywo będzie bardzo wykupione, wcześniej czy później wróci do poziomu neutralnych lub nawet poziomu wyprzedania, czyli są to naturalne fluktuacje i nie powinniśmy za bardzo poświęcać im za dużo uwagi. Okay? Jeśli chodzi o katalizatory na nadchodzący rok, bo już przecież jesteśmy bardzo, bardzo blisko, to nie zapominajmy, niezależnie co teraz Fed będzie robił, to jest koniec blisko kadencji aktualnego przewodniczącego Fed. Trump już planuje nową nominację, będzie to w maju nowego roku.
Nie zapominajmy także, że Fed już zapowiedział, że zwiększy delikatnie płynność, jeśli chodzi o obligacje już od 1 grudnia. Pamiętajmy, jest wzrost, jeśli chodzi o wyniki, trend wzrostowy, jeśli chodzi o wyniki spółek. Jest to bardzo ważne, bo pokazuje, że jakby wzrosty na giełdzie są zdrowe i z czegoś wynikają, tak? Mamy też zapowiedź obniżenia generalnie podatków i będzie on realizowany w kolejnym roku. Jest to także pozytywny katalizator. I mamy też zapowiedzianą deregulację jako kolejną rzecz, którą będzie robić Trump i jego administracja. To może powodować dobrym, być katalizatorem szczególnie dla sektora finansowego i dla sektora opieki zdrowotnej. Czyli mamy takie informacje, jeśli chodzi o potencjalne katalizatory dla giełdy. Przejdźmy może na wykresy i zacznijmy agresywnie, że tak powiem, od Bitcoina, czyli od krypto, jak to wygląda, jeśli chodzi o aktualną sytuację. I tutaj Bitcoin na wykresie dziennym. Mamy duże spadki. W tym momencie od szczytu wszechczasów, który mieliśmy niedawno, na początku października, mamy spadek 29%, czyli jest to duża zmienność, duże spadki. Został pokonany poziom 100, został pokonany tutaj ten poziom wsparcia, który był ten ograniczenie ten formacji megafonu, czyli są jakby tutaj same negatywne informacje, które także są wspierane tym, że jest obawy o i wiara w ten czteroletni cykl, jeśli chodzi o krypto i bitcoina, tak? Tylko że jeśli w tym momencie w najbliższych miesiącach byśmy zobaczyli pokonanie aktualnego szczytu, to ta narracja czteroletniego cyklu jakby nie będzie już prawdziwa. Także to dowiemy się dopiero po fakcie, tak, jak jest. Natomiast w tym momencie mamy korektę, jest ona faktycznie duża, natomiast też moim zdaniem aktywo jest tak, potrafi tak wygenerować na tyle korzystne stopy wzrostu na przestrzeni lat, że nie ma potrzeby kupować na dołkach i sprzedawać na szczytach. Przede wszystkim taka pokusa jest nierealna, nie będziemy tego w stanie zrobić, bo okej, nawet jeśli sprzedamy i będziemy poza rynkiem w trakcie spadku, pytanie za 100 punktów, czy wejdziemy ponownie po tych niższych poziomach? Bo to jest pytanie, które powinniśmy sobie teraz zadawać, tak?
I można odnaleźć poziom wsparcia, który ja tutaj odnajduję. Wynika on z Fair Value Gap. Jest to taki koncept. I jest to swego rodzaju wsparcie, które mówi, że tutaj w tym przedziale, który jest gdzieś, że jeśli świeca dzienna nie zamknęłaby się poniżej tego dolnego ograniczenia, czyli poniżej 86 tysięcy, to jakby jest to traktowane jako poziom wsparcia i można zobaczyć wzrosty z tego poziomu. Zobaczymy, jak będzie. Jest bardzo prawdopodobne, że będziemy mieli przynajmniej odbicie z tych poziomów, zarówno dla giełdy, jak i dla krypto, ponieważ po prostu rynek jest w tym momencie krótkoterminowo wyprzedany. Mamy poziomy strachu na ekstremalnych poziomach. To samo przez się już mówi, że jakby nie ma już kto sprzedawać, kto chciał sprzedać, to sprzedał, teraz już chyba nie chce za bardzo sprzedać. Więc tutaj gdzieś tam jest pewne wygaśnięcie tej energii spadków, przynajmniej potencjalnie, tak? Zobaczymy, jakie będą dane, zobaczymy, jakie będą dzisiaj wyniki Nvidia, zobaczymy, jakie będą dane, jeśli chodzi o zatrudnienie jutro. Są to bardzo ważne katalizatory. Także jeśli nam się zmieni tutaj ta narracja, to może się wszystko zmienić, jeśli chodzi o to, z czym mamy do czynienia, jeśli chodzi o te wykresy, które tutaj nas interesują i te klasy aktywów. Jeśli spojrzymy sobie na platformę DIF Broker i przejdziemy na ETF SPY, czyli po prostu benchmark giełdy, średnia 500 największych firm. Na wykresie dziennym widzimy, tu jest, mam narzuconą średnią 100. Średnia 100, średnia to jest taka, można powiedzieć, z nimi zabawa, bo można narzucić sobie dowolną średnią i do tego narrację. Natomiast w pewnym sensie może dać to pewien spokój, ponieważ proszę zobaczyć, no taka średnia 100 podtrzymywała wzrosty za tutaj ostatni rok, ona została przełamana w kwietniu, później ten wzrosty od dołka z kwietnia były na tyle pionowe, że praktycznie już cena nie trzymała się z żadnej średniej, czyli jakby gdzieś tam odeszła bardzo od wszystkich średnich, jakie są. Więc naturalne jest, że wcześniej czy później dojdzie do średniej ruchomej, tak, 50 czy 100 czy 200, czy to na skutek po prostu braku zmienności, braku wzrostów, jakby korekta w poziomie, czy to na skutek po prostu spadków i z czym mamy teraz do czynienia. Natomiast jeśli spojrzymy na średnią, jeśli spojrzymy na indeks, to nie widać nic dramatycznego, jeśli chodzi o poziom spadków, tak? Czyli jeśli spojrzymy sobie na rynek SP500, to tym ETF nie jest niczym innym, tylko właśnie tym, to mamy korektę rzędu mniej więcej 5%, co jest naprawdę niczym znaczącym, jeśli chodzi o giełdę. Wręcz powiem tak, Ten spadek z kwietnia był tak gwałtowny i tak wynosił 20% w przeciągu naprawdę kilku sesji giełdowych, kilku tygodni, że ten spadek był nienaturalny. I dlatego odbicie też, można powiedzieć, było tego odbiciem adekwatnie, więc te ostatnie wzrosty i brak korekty nie były czymś normalnym. O, to chciałam powiedzieć. Korekty są czymś normalnym i mamy z tym do czynienia i można powiedzieć, że całe szczęście. Tak po prostu wygląda rynek. Tylko teraz pytanie, jak to wykorzystamy, tak jak było ostatnim moim wideo, tak? Korekta, dobrze, tylko pytanie za 100 punktów, co dalej? Jak my się ustawimy do tej korekty, tak? Czy ją wykorzystamy? Nikt nie wie, gdzie będzie jej dołek, tak? Czyli nikt nie może Państwu zagwarantować, że to jest już dołek i od teraz tylko wyżej. Wręcz przeciwnie, pewnie większość myśli, że to wcale nie jest żaden dołek, tylko teraz będzie pewnie lawina spadków. Tylko że tego nikt nie wie, czy ona będzie. Także tutaj sądzę, że najlepszą receptą sukcesu jest kupowanie stałe, to jest ta strategia dollar cost average, zawsze, choćby na, nie wiem, pierwszego każdego miesiąca jakąś kwotę w aktywa, które się wierzy, w bezpieczne aktywa typu właśnie indeks akcji. I wtedy sobie uśredniamy cenę i dobrze na tym wychodzimy. Siłą rzeczy, ponieważ kupujemy więcej danego aktywa, gdy ceny są niższe i mniej, gdy ceny są wysokie. Czyli jak inwestować, jeśli chodzi o akcje i czemu w ogóle akcje, tak? W co możemy inwestować? Możemy inwestować w złoto, srebro, możemy inwestować w akcje dywidendowe, w akcje. Natomiast generalnie to, co daje stopy zwrotu, które są w stanie pokonać inflację stale i więcej niż inflację, czyli także debasement waluty w długim czasie, to są akcje. To są akcje i ten rynek szeroki, łącznie z technologią, te sektory dają nam właśnie pokonanie inflacji. Oczywiście wiąże się to z ryzykiem, jest to ryzyko zmienności, natomiast uczestniczymy we wzroście ekonomii, a to gwarantuje nam wzrosty z akcji, czyli to jest powiązane, tak? Nie chcemy jakichś zwrotów spekulacyjnych, chcemy po prostu wzroty solidnych firm, solidnych akcji, które mają wzrosty dzięki temu, że rosną, rozwijają się, mają coraz większe zyski, marże i jest to wtedy zdrowe wzrosty i z tym mamy do czynienia, tak? W aktualnej ekonomii, ponieważ wzrosty akcji, które mam do czynienia, potwierdzane są przez wyniki, które publikują, tak?
Dziś wyniki Nvidii, także dużo tutaj światła dostaniemy i zobaczymy, jak to dalej. Jeśli chodzi o indeksy, to faktycznie tych spadków nie ma dużo. Natomiast jeśli spojrzymy na poszczególne akcje, to są spadki dużo więcej, czyli dużo większe, czyli można sobie dobrać akcje pojedyncze, bo pojedyncze akcje spadły dużo więcej i tutaj z tych tylko wykresów, które miałam na platformie już otwarte, nie jest to gdzieś tam jakiś zaplanowany, po prostu losowy przykład. Robinhood, czyli firma, która wzrosła za ostatnie miesiące czy lata w bardzo dużym stopniu. Od szczytu wszechczasów spadek aż 26%, czyli można powiedzieć dużo, czyli ta firma, która gdzieś tam wiecznie cały czas nie dała inwestorom wejść, teraz gdzieś tam jest to odetchnięcie, spadek aż 26%, czyli można w tego typu akcjach gdzieś tam z pewnością szukać okazji. Palantir, czyli tutaj ta akcja przez wielu nielubiana, ponieważ tutaj jest właśnie zawsze podawana jako przykład bańki w sektorze sztucznej inteligencji. Niemniej jednak tutaj trzeba, każdy indywidualnie powinien to osądzić, co jest bańką, a co ją nie jest. Także spadek 19%, czy akcje Tesla, spadek rzędu 18%, Amazon także dość dużo w ostatnim czasie, 13%, czyli pojedyncze spadki mamy dość większe. Czy spadki będą, czy będziemy mieli dane wejście takie, jak mieliśmy w kwietniu? Tak? Do tego nie wie nikt, czy strach jest i katalizatory do spadków aż tak silne, jak były w kwietniu. Tu się może wszystko odwrócić, tak? Czyli to zależy, jakie będziemy mieli dane, będą napływać, tak samo nastroje inwestorów mogą się zmieniać i będą się zmieniać, bo aktualnie jest to zmiana sentymentu, nie ma tak naprawdę twardych danych do aktualnych spadków i paniki i strachu, jest to bardziej nastrój, jest to bardziej fluktuacja ceny, jeśli chodzi o naturalny poziom wykupienia, powrót do neutralnych poziomów. Tak to wygląda na ten moment, także zmienność stwarza okazję. To, co jest najważniejsze, żebyśmy mieli długoterminową strategię inwestycyjną i pozostawali wierni swojej strategii i czasami też trzeba ją zrewidować, czy jest to najlepsza strategia na aktualne czasy, jakie mamy, z czym mamy do czynienia. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do pozostawienia komentarzów, lajków, zapytań. Życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.